Pani prezes, coraz więcej, coraz głośniej, coraz częściej mówi się o kryzysie finansowym w Narodowym Funduszu Zdrowia. No to chyba z punktu widzenia organizacji pacjenckich, a co za tym idzie pacjentów, bardzo niepokojące sygnały.
To prawda, te sygnały o problemach finansowych docierały do nas już od jakiegoś czasu, ale ostatnie tygodnie pokazują, że już to nie są tylko jakieś przypuszczenia, co się może wydarzyć, ale że już są to realne skutki, które odczuwają pacjenci. Pacjenci, którzy zderzają się z zamykanymi oddziałami szpitalnymi, z przekładanymi wizytami już na kolejny rok, bo w tym roku okazuje się, że limity zostały wyczerpane, odwoływanych wizytach, bądź słyszymy o tym, że w programach lekowych brakuje leków. Także te sytuacje są już bardzo poważne z konsekwencjami dla konkretnych pacjentów.
No tak, ja myślę, że szczególną grupą szczególnego ryzyka tutaj są właśnie pacjenci w programach lekowych, dla których ciągłość leczenia, ciągłość podawania preparatów w odpowiednich interwałach czasowych, no to jest kwestia funkcjonowania lub niefunkcjonowania normalnie w społeczeństwie, w aktywności zawodowej.
Tak, to prawda. Ostatnie lata to były dyskusje o tym, co zrobić, żeby pacjentów utrzymywać jak najdłużej, żeby nie mieli przerw w leczeniu, gdy kończył się program lekowy, żeby płynnie wchodzili w kolejną edycję, czy żeby po prostu nie mieli tych przerw, nie dochodziło u nich do pogorszenia stanu zdrowia, do zaostrzenia choroby. W tej chwili lekarze stają przed wyborem, przed dylematami, czy utrzymać pacjenta stabilnego, czy jednak przeznaczyć leki dostępne w tej chwili w ograniczonych ilościach dla pacjentów w ciężkim stanie, które potrzebują rzeczywiście pilnie wdrożenia leczenia. Więc te wybory są naprawdę trudne i za chwilę będziemy mieć tych pacjentów pogorszonych, którzy wymagają znowu leczenia pilnego w większej liczbie.
No tak, to chyba rzeczywiście, odwołując się do literackich porównań, konflikt tragiczny, bo żadne rozwiązanie nie jest dobre. Oczywiście wiadomo, że tych najciężej chorych trzeba włączać, ale znowu ryzyko wynikające z odstawienia leku, no to jest chociażby wytworzenie przeciwciał przeciwko lekowi i już brak odpowiedzi na to samo leczenie w przyszłości.
To prawda. No, to jest problem złożony i rzeczywiście lekarze mają w tej chwili no, trudne sytuacje do rozwiązania.